Cześć widzowie, z tej strony Wojti6liczy i dzisiaj będziemy musieli przejść najtrudniejsze obby do trollowania. Zaczynamy. Dobra. Proszę. Spadłem. Dobra. Bo cię kręcę, jak było blisko. Dobra. Szybko. Dobra, jest. Dobra, wracamy. Idziemy. Już przeszliśmy tego obby. Trochę już przeszliśmy tego obby. Cyk, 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 cyk. Udało się, przeszłem. Idziemy dalej. Dobra, cyk, cyk, cyk. Ała. Dobra, jest. Dobra, i udało się. Idziemy dalej. Dobra. Cyk, cyk, cyk i cyk. Dobra, jest. Szybciutko, szybciutko, szybciutko idziemy tu. Dobra. Dobra. Tu. Aha, przeszłem. Dobra, idziemy. Udało się, przeszłem. I teraz idziemy. Proszę, proszę, nie włączać żadnego. Jest! Udało się. Cyk, cyk, cyk i cyk. I spadłem. Dobra, cyk, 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 cyk. Proszę, proszę. Nie. Ja pogadam. Cyk i cyk.
Przeszłem. Idziemy. Idziemy dalej. Proszę, proszę. Dobra. Stoję. Proszę, proszę, proszę. Jest. Jest. Nie, dobra, chyba to. To. Teraz to, i teraz to, i teraz to, i teraz to. I teraz tu. Tutaj idziemy. Cyk, cyk. Ale dobrze idzie nam już. Ja tutaj zawsze trzymam. Nie, nie. Nie, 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 nie. Wygrałem. Poczekam za kimś. Dobra. Nie no. Ale gdzie ja teraz mam iść? Gdzie ja mam teraz iść? Dobra, chyba muszę od nowa to przejść. Szybko, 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 szybko. Jest, dobra, jest. Dobra, jest. Dobra, szybko. Dobra, musiałam być spadłem, bo właśnie wszystkim nie spadłem. Cyk. Cyk, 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 cyk. Ja już nie wiem, jak to zrobić. Czekamy chwilkę. A tu? Tak, postaram się. Szybciej. Jest. Jest, udało się. Spadłem. O nie. Czy jest tylko robuxa taka łapka? Dobra, ale dobrze, że tak można.
Proszę, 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 proszę. Dobra, już nie będę się już interesował tym, co tu się dzieje. Dobra. Szybko, proszę, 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 proszę. Jest! Jest, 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 jest. Dobra, jest, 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 jest. Nie potrafię przejść, nawet ja potrafię. Dobrze, 180. Cyk. No potrafię, tylko teraz się nie udało. O nie, dobra, cyk. Cyk, proszę. Dobra. Cyk i cyk. Było cię kręcę. Szybko, szybko, cyk, cyk, cyk. Łocie kręcę. Czemu ktoś mnie wywalił tak daleko? Ej, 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 dobra. Musimy to całe przejść, to. To całe obby musimy przejść. Tu jest do góry takie, to jest ogromniejsze, najogromniejsze. Ale w tej grze też się można szybko pomagać, bo tutaj takie coś jest. Dobra. Dobra. Podej. Dobra, idę. Tu, tu. Dobra, jest. Dobra, jest. Dobra, chodźmy. Chodźmy dalej. Dobra, chodźmy teraz. Dobra. Tu idziemy tu. Tutaj. Tutaj. I idziemy tu. I idziemy tu. Dobra, chodźmy tu, chodź, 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 chodź. Dobra, biegniemy, biegniemy. Żeby, o no, to jest, dobra, jest. Dobra, jest. Jakaś typiara ciągle przetrzymuje. Przetrzymuje. Dobra, dobra. No kolejny, no dobra. Teraz to jest to. Teraz szklany most, ale nie udało się. Spadłem na dół. Nie, dobra, czekaj. Tu. To. Dobra. Dobra.
Dobra, chodźmy, przejdziemy te całe obby. Dobra, szczęśliwie spadłem. Szybciutko, szybciutko. Dobra, przejdziemy, przejdziemy. Tu. Dobra, teraz plany ma ze Squid Game. Tak, cyk, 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 dobra. O nie, to jest niedobre. Cyk, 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 cyk. Dobra, ale ta typiara jest trochę pomocna. Bardzo pomocna. Dobra. Cyk, cyk. A to na szczęście tak robię. Dobra. Ona ma. Dobra. Proszę, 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 proszę. Ała! Muszę jeszcze raz to przechodzić. Dobra, teraz nie wiem, jak to przejść. Nie. Dobra, idziemy. Idziemy dalej. Szybko, szybko, szybko. Dobra, teraz ja. No nie no, nie dadzą mi spokoju. Dobra. Dobra, chodź tu, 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 tu. No. Chyba się nie uda to przejść. Zobacz, a ile ten dywan? 19 Robux. To poczekam. Dobra. Dobra, dobra, chodźmy po skrzynce. Dobra. Dobra, ja.
Udało się. I teraz to tu. Dobra. Czekaj, dobra. Cyk, i cyk, i dobra. Dobra, dobra, teraz sobie przygotuję tą łapkę, bo... Cyk. Spadłem. Dobra, dobra, idziemy jeszcze idziemy, chociaż musimy tam trzeć, więc idziemy. Dobra, chyba nam się nie uda przejść w tym odcinku tego obby. Dobra, jest. Jest, tu, tu. Dobra, szybko, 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 szybko. Dobra, idę, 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 idę. Szybko, dobra, tu idę, może się uda jeszcze całą, może się jeszcze uda. Cyk, cyk, cyk. I cyk, dobra, idziemy. Szybko, szybko. Nie, nie, spadłem, spadłem, spadłem. Nic nie szkodzi, nic nie szkodzi. Idź. Dobra, idź. Nie, no chyba, dobra. Widzowie, kończymy na dzisiaj ten odcinek. Niestety nie udało mi się przejść całego obby. I co, kończymy na dzisiaj ten odcinek. Jeśli wam się podobał, to zostawiajcie dużą łapę w górę i bardzo dużo subskrypcji. I chciałam wam bardzo, bardzo podziękować, że wbiliście 74 subskrypcje. I mam, dobra, i pa!